Dostaliśmy drugi odcinek Mechów Żywiołów, a przynajmniej tak można powiedzieć, bo dokładniej mówiąc to on wyciekł, co nie powinno mieć miejsca, no ale stało się, więc dzisiaj go tak sobie na szybko omówimy. Warto zaznaczyć, że odcinek wyszedł po niemiecku, więc ja kompletnie nic z tego nie zrozumiałem, także wspomagam się tutaj napisami, a z racji tego, że to nie jest zbyt dobre tłumaczenie, to nie będzie to jakaś szczegółowa analiza, dlatego też dzisiaj tak pokrótce streszczę, o co w tym odcinku chodzi, a dokładniejsza analiza pojawi się wraz z angielskim bądź też polskim dubbingiem. Akcja zaczyna się w klasztorze, gdzie Cole wraz z Kajem, Arinem i Sorą są cali w makaronie i stoją przed Lloydem, który żąda od nich wyjaśnień na ten temat. Okazuje się, że poszli sobie do rozdroża po makaron, tam też był jakiś festiwal i konkurs kulinarny, mniejsza o to, i podczas tego karnawału wydarzyła się naprawdę niesłychana historia. Zaczęło się od tego, że lawatydzi, czyli te ludki z Wildness, przyniosły coś w tajemniczej dużej skrzyni. Następnie nadleciały smoki lodu, które niespodziewanie zaczęły atakować mieszkańców, no i oczywiście lawatydzi odpowiedzieli ogniem. Ninja musieli uspokoić sytuację i ponownie użyli swoich mechów żywiołów. Nie było łatwo, ale koniec końców udało im się uspokoić zarówno lawatydów, jak i smoki żywiołów. Obydwie te zwaśnione grupy zostały unieszkodliwione i trzeba było znaleźć rozwiązanie, jak zapobiec dalszym konfliktom. Wtedy Arin wraz z Zayu podszedł do tego kucharza, tych lawatydów, tego ich powiedzmy szefa, i okazało się, że w tej tajemniczej skrzyni były smocze jaja i to dlatego smoki lodu były takie agresywne wobec mieszkańców. Kiedy ninja zabierali jajka, to nagle ten główny piec tego kucharza wybuchł, no i wszystko zostało pokryte makaronem. Następnie jaja zostały zwrócone, a ninja wrócili do klasztoru, gdzie opowiedzieli tą historię Lloydowi. Co ciekawe, makaron Cole'a, który miał wcześniej, połączył się z tamtym makaronem z rozdroża i wyszedł taki ultra pyszny makaron, którym wszyscy się zachwycali. No, prawie wszyscy, ponieważ dla Lloyda nic nie zostało i jedyne, na co mógł liczyć, to makaron z głowy Kaja, którym raczej nie był zachwycony. Ot cała historia, kolejny bardzo fajny short, tylko szkoda, że wyciekł akurat w języku niemieckim. Niemniej jednak poczekam na angielski dubbing i wtedy pewne rzeczy wytłumaczę dokładniej, a przynajmniej mam taką nadzieję, bo tutaj było to naprawdę bardzo szczątkowe wyjaśnienie, taki potężny skrót. Dajcie znać, co o tym sądzicie, tymczasem ja się żegnam i do następnego, hej!